Patrz, zobacz, kto to jest ta łysa pała?
Ty się możesz co najwyżej położyć.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Ile nawigacji sprzedałeś? Tyle co robotów?
No ja tam, wiesz... Ja tam tylko ryj pokazuję, no. No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku pan redaktor pracuje sam, beze mnie. Czekajcie, czapeczka jakaś ostatnio w tym naklejkach. Po co te naklejki daję? To człowiek musi czapkę równo nałożyć.
Wiesz, gdzie środek jest chociaż.
A co to? Przydaje, tak wiesz, ale to brzydko wygląda, jak człowiek ma ten środek tutaj z boku. <laughs> Obok, dobra. Dobra, pan redaktor robi szafki tutaj na regał.
Regał.
Sprawdzamy ten regał, może dokupimy jeszcze jeden.
Będzie więcej śniegu na kostce. Zamiatarkę sprawdzimy. Na razie ona stoi, była do błota. Jakieś szmaty tu widzę są. Już nie ma miejsca na te torbacze. Dziś już dodatnie temperatury. No jak to wygląda tu? Takie sopelki mamy. Sopelki śmierci. O, ja pier... No co się zamykacie? O, jesteśmy już. Fajnie, fajnie. Oczywiście ciemno tu. A, nie, jest żarówka. Jest żarówka, jest dobrze. Uj, hola, hola. Cyk i cyk. Porozstawiajmy sobie tak, jak ma być. I róbmy cały czas porządek. Stąd dotąd jest trzy trzydzieści i niestety nie było takich regałów na taki wymiar, więc będzie taki o dwumetrowy, czyli gdzieś dotąd pewnie.
A czy to jest takie segmenty są, czy jak to jest?
Tak, można dokupić, natomiast trzeba mieć trzy i pół metra.
A wiele to kosztuje?
Yy, to cały zestaw czteropółkowy dałem tysiąca z dostawą.
To jakoś drogo.
Pewnie, że drogo.
Nie ma nic tańszego takiego, wiesz, że...
Są, tylko dostawy są drogie, a tutaj była dostawa za darmo.
Aha. O jest jakiś... A, no tak, bo to trzeba zrobić ten.
Na, na razie uzbrajam nogi. Te boczne.
No jest roboty, widzisz, to tak jest.
Jest trochę składania.
Troszkę jest roboty tutaj, ja mam swoją robotę. No i widzisz, no i to tak wszystko jest, a tu trzeba zrobić już pomalutku porządek.
Powoli składam. No i daj spokój, taki syf jest.
No to jak syf?
Coś strasznego.
Internet jest?
Jest już internet, naprawiłem.
No to fajnie, no kupiłem.
Tylko musiałem zmajstrować, był problem z internetem. Nagle wzmacniacz nie chciał odbierać z gniazdka stąd.
Co tam się stanęło?
W sensie nie chciał, na tej pozycji nie chciał już się łączyć z domem naszym, więc musiałem przekombinować i go dać tutaj na okno, na takim przedłużaczu. No wygl- wygląda to badziewnie, ale działa.
Już tak zdurniał?
Jak tutaj jest podpięty, to nie działa.
Ja pierdzielę. Ale nie wiem, co tu się robiło. No, chociaż...
A sam wzmacniacz koło domu jest widoczny. On jest tam, w oknie go widać nawet. O, tu, tu, nad V T Z-em moim.
Nie było, nie było internetu. Kurde, to poniedziałek taki był.
Ale zauważyłem, że to po opadach śniegu się coś stało.
Nic.
Może ten śnieg jakoś odbija te fale i coś jest problem z...
No, coś... Gdzież śnieg odbija fale? Może jeszcze pięć G jest szkodliwe, jeszcze powiesz. Niech ci widzowie pomagają. Ja idę do swojej roboty.
Malowane proszkowo. Tutaj mamy, tu mamy ocynk.
No dobrze wyglądają i trzeba pa... No to ale...
Tak?
Ty...
To ocynk jest? Kurwa, nie wiem, powiedział durnot jakiś.
O Jezu, no to ci poprawią.
Co to, co to kurwa jest? Ocynk?
Ja nie wiem, stalowe chyba. Tak, chyba ocynkowane będą.
Może się jakoś firma otworzy z czyszczeniem robotów i przechowywaniem na zimę.
No.
Zobaczymy. Na razie miejsca brak.
Na nasze.
Patrz, ale to trzeba, tu dół i góra, tak? Czy jak? Czy tylko dół?
Na razie uzbrajam dół. Trzeba uzbroić dół, stópki, później połączyć to, żeby stały stabilnie i później w poprzek, poprzeczniak tu, no i wkładamy te, te są te boczne, one idą, te pójdą tak o, o.
Te stópki takie. Poprzeczniak, poprzeczniak. Aha, i to trzyma, i to trzyma.
I na to po środku daje się takie wypełnienia, te płyty tu.
Aha, i to... Płyty. Czekaj, czekaj, to tylko tak, to takiej długości kupiłeś tylko?
No tak, jo.
To, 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 tak?
No bo się nie mieściło, brakowało mi dwadzieścia centymetrów do końca, a szerszych nie było. I zobacz, dokąd sięgnie.
No tak, no to nie mieści się, no.
Nie mieści się, prawda? Brakuje dwudziestu centymetrów niestety. Chciałem na całą ścianę zrobić, a tu nie postawię, bo tu okno jest.
Dobra, ja się dorobię jeszcze, bo tutaj te drzwi będą, te drzwi będą zamurowane.
To się dorobi samemu już.
Jak będę miał trochę czasu.
Aż. Dobra.
<laughs> Jak ja cię lubię denerwować. No widzisz, no taka specyfika pracy, no, no.
Lubisz. No i co? Uzbrajam stópki i trzeba dobrze patrzeć. To ma być z tym dłuższym tu odstępem. Bo tu z jednej strony są otwory bliżej, prawda? I to jest góra. I są z większym odstępem. I to jest dół. I trzeba na to zwrócić uwagę.
Dobrze ci idzie.
Nakrętki trzynastki.
Ja bym to lepiej nie zrobił.
Myślałem, że Gucio by mi przyszedł i pomóc, ale on postanowił chodzić do szkoły. Wielki uczeń i student przyszły. Wieczny jak ja. Nie ma to jak się wymigać od roboty, od zbierania ziemniaków. Najlepiej pójść do szkoły i tyle, prawda?
No to za mocno ci przycisnąłem. Dobra, nie patrz na to. I kiedy, kiedy?
Ale jaki remont, Władka? O czym ty mówisz?
No jak? No przecież...
Nie będzie żadnego remontu.
Dlaczego miałem nie będzie miał żadnego remontu?
Nie jestem pewien, że się, czy się wyrobimy.
Dlaczego mam się nie wyrobić? Ja już zaczynam go robić pomału. Dobrze, jedną sobotę w tygodniu go zacznę robić.
Dobrze.
No.
No to remont Władka będzie, V T Z.
Zabieraj. Daj mikrofon, no zobaczę sobie, odpalę sobie, zobaczę, czy odpalę.
V T Z nie zost... Co on tutaj wyprawia z moim ciągniczkiem? Już, już, co ty tego dusisz, no? Trząśnij się. Półki muszę zrobić, bo naprawdę brakuje na miejsca. Ciągnik, oczywiście tematyka ciągnika cały czas będzie na kanale. Już wkrótce dużo więcej szczegółów na jego temat. Geneza cała zakupu. Głębokość tych regałów to jest sześćdziesiąt centymetrów. W zasadzie możemy tutaj to składać. Przyłapane. No i teraz te boczne, dłuższe. Tak, żeby to było ładnie. Czy to ma pójść tak? I tu. I on ma to trzymać wszystko w pionie wtedy. Przyłapiemy ręcznie, nie dokręcając, i później skręcimy to wszystko. Okej. O. Hmm. Tu jest dół. Mamy połapane, teraz skręcimy sobie tak na dobrze. Dokręcamy z wyczuciem.
Bierzemy to. Jedną część mamy, skręcam drugą i będziemy łączyć to. Także tutaj mamy skręconą drugą część tego całego regału. Te śruby za długie są, kurwa.
Kurwa. To trzeba popierdalać ich, kurwa.
Może niepotrzebnie aż tak były skręcone, kurwa, że aż wygięło mi. Te śruby, Jezu. Tyle pieniędzy, żeby to kurwa tymi śrubami się pieprzyć jeszcze. Czy jak te śruby może na zewnątrz miały być? Nie.
Daj to tu. Zawsze jest jakaś opcja, tylko ja bym to zrobił Jarek wyżej, ale to jest...
No ale później będą za gęsto.
U góry bym dał na samej górze, wiesz, patrz.
Weź tu.
Dobra, daj na samej górze. Prawda? Masz?
No, jest.
Masz. Tu bym dał... <clears throat> Tu, tak żeby ci się robot tylko wszedł, tu, tu. A na dole przecież można było coś jeszcze wsunąć i masz pięć półek wtedy. Aha, no tak.
I do jajcuszka.
No, żeby nie wyciągnąć.
No. To tu już daliśmy.
To czekaj, to trzeba inaczej zrobić. Nie, czekaj, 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 czekaj. To trzeba inaczej rozmierzyć, jak tak.
No dół, górę trzeba dać, żeby się trzymało, dobra?
No, tak, no górę trzeba dać, żeby się trzymał, no.
O.
To czyli masz cztery, nie pięć.
Cztery półki, o, tak.
No, no to trzeba zrobić i, inaczej, całkiem inaczej to zrobić.
O.
Co tam jest?
Już.
No na co nam taki dół wysoki, wysoki?
No to opuśćmy wszystko jedno oczko i dół zabierzmy. Pięć wolnych oczek, tak?
No, zobacz, czy to starczy dokujące.
Nie wejdzie.
Nie wejdzie?
Nie wejdzie.
No to oczko wyżej.
Dwa. Dwa, cztery, dwa, sześć. Dwa, cztery, sześć. O, tu, na szósty. Nie, nie, w górę dwa, w górę dwa. Siedem w dół i dajemy jeszcze jeden i będzie porówno już wtedy. Cztery, sześć, siedem, tu siedem, o. O, tak. I tu mamy dwa, cztery, sześć. No taki siódmy jest niepełny. I mam dwa, cztery, sześć, to siódmy. No nie, nie, nie zrobi się porówno. No jeden obniżmy. Te półki można zrobić tak pod siebie. Tu.
Wiesz, dokupić dwa te przęsła, prawda?
Można, można. No i teraz trzeba półeczki w to założyć. Jak to tam ze stabilnością?
No wiem.
Może być?
To na pewno dobra, ale tutaj tak...
Czemu to tak lata?
Tak lata troszkę.
Uu.
O. Nie wiem, może ma być.
Może jak półki włożę, to będzie lepiej. Puści mnie ten dół? Nie puści. Trzeba rozciąć. I takie półeczki.
To może się później dokona, wiesz? I do ściany się da. To można ewentualnie takim wiesz.
O. To, to jeszcze na samym dole. I w zasadzie tyle.
No mamy.
Kurczę, małe to troszkę.
No elegancko. No małe, ja myślałem, że to kurde, wiesz, tu szkoda, że...
Brakowało dwudziestu centymetrów.
Ale nie było na przykład takich modeli krótszych, dwie krótszych.
Nie.
Czyli to jest taki wymiar, ile to ma?
Dwa.
Dwa metry, aha, po dwa metry.
Albo metr osiemdziesiąt.
O! Trzeba było wziąć, wziąć na metr osiemdziesiąt.
To mo... Ale tu masz trzy dwadzieścia tu jest, ja mierzyłem. To jagódki siedzą, siedzą. No. No, to tak powiedzmy, że może być. Natomiast to jest zakupione pod te oto roboty. I one miały pójść, o.
Ja bym to... Odwrotnie, odwrotnie bym dawał.
O.
Taki wróż ich składaj.
Mój ulubiony.
No i tylko wejdzie dwa.
I, i wystarczy. O. No eksponaty moje!
No ale może bym...
To są moje modele!
A może bym... No, kurwa. Ja pierdzielę, ty to jesteś. Dlaczego? A ja to, to wystawię. Pa, pa, trzy ich wstawi, zobacz. Dlaczego ty tak krzyczysz?
Ale wtedy wszystko widzą, co robimy tu.
No a co ci to obchodzi? Niech widzą, to ja tu nie sram.
A jak... Dobra, niech będzie.
I krzyczy, kurwa. Ty normalnie bez jakiś welusep.
No. Cały czas trwa oferta Black Friday na te roboty. Na polskim Amazonie i na stronie głównego producenta.
Zarobiłeś na współpracy tutaj na tych robotach. Kupiłeś ciągnik dla widzów, prawda?
Tak.
No. A widzowie myśleli, że to wszystko z YouTube'a, no.
No tak, to się zgadza. Nie, nie, nie.
To nie, to jest tak, no wiesz, ty my, my wszystkiego nie zdradzamy, no. Nie byłem w stanie zrozumieć, bo ten robot jest naprawdę drogi, no. Ale trzeba się po prostu pochwalić.
No szczególnie ten.
Lepiej wyglądam bez czapki. Trzeba się po prostu pochwalić, że chyba najwięcej sprzedaliśmy, to może to twoja działka do pochwalenia się, nie moja.
Tak, bo... <laughs>
No.
Drugie.
Nieprzygotowany jesteś. Nie lubisz się chwalić, prawda? Ja też, ja też.
Ja nie będę się chwalił, no. Nie chcę, żeby te styków tu.
To daj, wyciąg go troszeczkę tutaj.
Te styki nie chcę, żeby dotykał.
Powyciągaj ich troszeczkę tu, o, o, równego.
Nie, nie, dobrze jest, dobrze, zostaw, zostaw, zostaw.
No i bardzo ładnie to wygląda, no.
Pa, patrz, jak ładnie teraz. Taki był zamysł tego. Mam jeszcze tego. Ten pójdzie tu.
Jeden robi sukces, jeden robi sukces w rolnictwie, drugi robi sukces w przemyśle, trzeci robi sukces w sprzedaży, no nie wiem. No my robimy sukces taki byle jaki. I teraz trzeba, teraz o, trzeba, widzisz, kolejne na elektronarzędzia, no.
Kolejne jadą, ale to na przyszły rok dopiero.
Dwie półki do zapełnienia.
Jeszcze jest ten jeden mały, ale to koledze pożyczyłem go. Niech tam kosi u niego.
Czy te zasilacze są jednakowe?
Czekaj, jakie to są? Czy co to jest? Nie, zasilacze są różne właśnie. I mi kurde mogłeś pomylić.
No to przypinaj sobie przy każdym tym.
Hmm,
Nie spiek, on działa.
O, dobra, mam kolejną stację.
On działa.
To jest stacja z Luby Lidar. Jakoś tak to działa. Jakieś takie haczyki. Haczyki na ścianę pasowałoby i może tutaj by to wisiało. Ta szczota. Przykładowo. Mamy szczotę.
Trzeba było może jakieś, wiesz co, uchwyty.
Jest podkaszarka. Jest kosz zbierający również.
Uchwyty porobić, wiesz? Takie, wiesz, tutaj, żeby, rozumiesz, o co chodzi, takie, takie profesjonalne uchwyty.
No z Milwaukee są dedykowane pod takie durnoty.
No.
No i tu jest taki. Tu jest kosz zbierający. Tu mam dalej na podkaszarki akcesoria.
O. Wszystko po tygodniu musi się wystać u nas. Ja nie wiem, jak to jest.
Taką pierdołę do żywopłotów mam.
Parę, to co się da, to się da tutaj.
Taką pierdołę dostałem przy zakupie kosiarki, bo była promocja na to.
No, posprzątać to.
Klucze pochowam.
To wszystko posprzątać, wiesz? Porządek trzeba zrobić, no.
Czy coś tu jeszcze zostawiłem? To tą myjkę
No. To pomału trzeba też pomału tę myjkę tutaj wstawić.
Vivora. Tu jest ta nagrzewnica.
No to wiesz, no tam można porządek sobie tak już to zrobić.
Czy jest troszeczkę bardziej porządek?
Oczywiście, że jest.
Jest troszeczkę. O, zupełnie inaczej.
Widzisz, widzisz, od razu pan redaktor zadowolony, już przestał się denerwować.
Już się nie denerwuję.
No ale po co to? Przecież ja się tak nie denerwuję jak ty. Nie no, regalik fajny. Wiesz co, powiem ci, że...
Jak stabilność? Weź poruszaj. O, no już lepiej.
No, powiem ci, że on to można go...
Bez szału. Można było w poprzek tamtą...
Jak można... Jak można było go ustabilizować? Do ściany, kątowniczek przykręcić tutaj do tego i proste, i proste.
No kotwę taką. No bo z tyłu dać.
Do ściany, jak mamy ścianę równe, jak mamy ścianę równe, ale to nie musimy do samej ściany.
No wiesz, może mało kto kupuje tylko taki jeden element.
Powiem tak, te elementy to trzeba poodbijać, to wszystko ładnie się przesunie.
Nie wiem.
Ja bym to jeszcze, ja, ja bym to jeszcze jedną stronę zrobił jakoś tutaj.
Kurczę, dobrze wygląda to.
Bo ja te drzwi będę zamurowywał, jak będę miał czas.
Ile metrów nam zostało?
Tylko szkoda, że to, jak ty to mówisz, ile to ma właśnie?
Ile to ma? Metr osiemdziesiąt powinno, tak?
Nie. To ma, ja bym to tak, na sześćdziesiąt pięć bym powiedział.
Metr sześćdziesiąt. Aha.
To bym się tu mierzył, tak? Na sześćdziesiąt pięć.
No i tu ile zostało?
No i tutaj bym to zostawił. Ile to zostało?
Metr trzydzieści.
Na trzydzieści.
No i dlatego brakuje. Tam ile do ściany?
piętnaście centymetrów.
No właśnie.
Pokój jest inny, prawda?
Dobrze.
W tę stronę jakby...
Zawsze jest inaczej.
Tam gdzie okno by było, pewno by weszło dwa, no ale no przecież okno nie będziemy zasłaniać, no.
Nie będę okna zasłaniał. Muszę żubronia oglądać. Ty wiesz, że on jest masowo i mocowo identyczny jak Ursus? Identyczny. czterdzieści osiem koni, dwie tony czterysta w papierach wagi z kabiną.
Dwie, dwie tony czterysta, tak?
Tak, Ursus tyle samo.
Wysoki jest, obniżymy go, to kupę roboty będzie przy tym ciągniku.
O.
Po, podepniemy go, to ma wszystko działać, tak patrzę. To będzie takie...
Ale tu będzie odcinek o tym ciągniku, tylko musimy się z tytaniem uporać.
Może dam ci... Ach, kurwa drogi, ale ja nie mam czasu robić.
Nie ma czasu. No oczywiście, po co my to składamy?
Kurwa, żebym ja miał czas.
Można było wyspawać. Oczywiście, że można by było.
Można było.
Wyheblować deski, czy płytę kupić i podocinać.
Tutaj dać ceowniczek. Jest naprawdę dużo tych elementów takich już gotowych. Na przykład tu można było ceowniczek dać, prawda? Nawet dokonać takich nawierceń też można było.
No to jest kwestia pobawienia się, można było to samemu zrobić, no.
No dobrze, to, ale dobra, ten regał magazynowy daje więcej możliwości. Możesz sobie skonfigurować go tak, jak sobie marzysz.
No tak, tak. No.
No, chcieliśmy mieć tak, jest tak. O, super, wszystko fajnie się mieści. Skurcz się łapie, trzeba iść i, i na obiad idę.
Chuj, idę poleżeć, kurwa.
A tu śpi i kitka w tym futrze. Zawsze się tak tutaj zawija i śpi.
Kurwa, jaki tu bałagan.